I'm gay.
I'm a lesbian.
I am actually pansexual.
I am transgender.
Cześć, jestem Cowbs.
Witam was już w piątym odcinku Overwatcha. Dzisiaj zobaczymy, co to będzie z naszymi cheaterami, których musimy oczywiście ukarać i sprawić, żeby zostali zbanowani. Zaczynamy z pierwszym cheaterem, nie ma co przeciągać. Pamiętajcie, że jeżeli filmik wam się będzie podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz nie zapomnijcie wbić na Twitch.
Ale to powinienem powiedzieć na końcu. Co ja zrobiłem w ogóle?
Okej, jest i nasz pierwszy podejrzany, mapa DAS 12-9 z przewagą dla terrorystów, runda 22. Oczywiście nasz podejrzany gra ze scoutem, co już jest takie...
On chyba cheatuje.
No cóż, zobaczymy. Oczywiście idzie na shorta, dolny jest, ale on wie o tym oczywiście. Oczywiście headshot, z górny mid headshot wleciał. Oczywiście górne tunele tak samo leżą. I T-spawn ostatni został z pistoletem, prawdopodobnie chyba się, nie wiem, poddał, bo kupił granaty, żadnej broni, nie? Widzimy, terroryści już wychodzą. Nasz podejrzany prawdopodobnie się zdenerwował z racji takiej, że przegrywali mecz. No i postanowił ten mecz oczywiście wygrać. Nie wiem, czy jest sens w ogóle to oglądać. Nasz podejrzany oczywiście nawet mierzy przez bramę, nie ma skrupułów żadnych, żeby się nie ukrywać. Ale dostał oczywiście w łeb, bo prawdopodobnie Albatros tak samo cheatuje, chociaż nie chcę na razie oceniać. No i cóż, przyspieszamy to, ja zgłaszam naszego gracza, lecimy z następnym, prawdopodobnie jeszcze obejrzymy sobie do końca tą rundę, zostawimy ją i oczywiście z naszych rąk następny podejrzany będzie zbanowany, więc dzień zaliczam do udanych. Dobrze, przewijam to i lecimy z następnym niegrzecznym chłopcem. Tak jak już mówiłem, ewidentne dowody na aim, ewidentne na wizję, tak samo. Tutaj mniej ewidentne, chociaż nie chce mi się sprawdzać. Griefing nie wchodzi w grę i okej, poszło. Czekamy.
You spin me right, right, baby, right, right.
Halo, halo, gdzie jest następny dowód? Chyba muszę zmienić konta. Halo, przepraszam, co się tu dzieje? Zatem jest i nasz drugi podejrzany, mapa Inferno, runda trzecia z przewagą 2-0 dla terrorystów. Nasz podejrzany oczywiście ma skauta i nie planuje go użyć w żaden zły sposób. <laughs> Już to widzę. Co ty, kolego, robisz? Dobrze, tutaj usłyszał, że gościu jest w apsach, więc tutaj na razie nie chcę go oceniać zbyt pochopnie. Ale tutaj tak jakby zerknął przy... Aha, no i wiemy, co się święci. Już wiemy, co się święci, moi drodzy. Już wiemy, co się święci. Kolejny cheater. Cóż za piękna akcja. Tutaj zobaczył przez ściany, ale niestety jego teammate zabił. Nie wiem, czy ten jego teammate tak samo nie cheatuje, bo tutaj jakieś takie pestki wchodzą ewidentne. O, pomylił bombę ze smokiem. Cóż za ciamajda, cóż za ciamajda z tego naszego podejrzanego.
Jego kolega, widzę, jest jeszcze bardziej chyba odpalony. No to mamy tu w drużynie dwóch cheaterów, jak nie więcej, ja nie wiem. Nasz kolega ten Maca W, oczywiście nie ma żadnych skrupułów, żeby... Tak samo chyba Kalf z tego co widzę cheatuje. Także już trzeci cheater wchodzi w grę. Nie wiem jak zresztą, ale no śmiesznie by była cała drużyna cheaterów. Na pewno dwóch jest, na pewno trzech jest, przepraszam, bo Kalf prawdopodobnie też włączył cheaty. O nie, nasz cheater sobie umarł. Co to się stało? I nasz podejrzany też włączył cheaty. Dlaczego? Cała drużyna cheaterów? Czyżby?
Teraz tak niby na A idą, że niby nie mają cheatów, sprawdzają oczywiście.
Tutaj widzimy, że już nasi przeciwnicy, że tak powiem, poddali się, awcząc na respie. No nie dziwię się, nie dziwię się, jeżeli praktycznie cała drużyna jest cheaterów. Dobrze, nie mam problemu z ocenieniem w tym przypadku naszego, chociaż tutaj jest <laughs> połowa drużyny ponad, która cheatuje. No ale nie mam problemu z ocenieniem naszego już podejrzanego, który został zgłoszony. Oczywiście dostanie wagbana i sobie już nie pogra na swoim koncie niestety. Dobrze, ja przewijam. Lecimy do trzeciego naszego podejrzanego. Ewidentny aim, ewidentny WH, a tutaj też zaznaczę atak, bo miał przecież bunny hopa, tutaj griefing nie wchodzi w grę. Wysyłamy werdykt. Ok. Jest i nasz trzeci podejrzany. Runda 16 z przewagą 10-5 dla terrorystów. Wiedział, że jest w tym miejscu, choć możliwe, że dostał info od gościa z apartów. Teraz oczywiście słyszał tą drabinkę. Widzi i czeka spokojnie. No nie wydaje się jakiś... Aha, oho, oczywiście. Już się wydaje. Już dobra, już nie mam problemu <laughs> z ocenieniem go, wiem co będzie się działo. Scout został kupiony, patrzy się w dół. I pach. I myk. Trzeci. Czy będzie czwarty? Nie będzie czwarty. Dobra, kochani, ostatnia runda z naszym podejrzanym, bo chcę zobaczyć, czy coś będzie jeszcze ciekawego. Czy zrobię ace'a? 1, 2, 3, 4. <laughs> A, znowu nie ma ace'a. No dobra, przewijamy to, nie ma sensu oglądać. Lecimy z czwartym podejrzanym bodajże, tak, z czwartym. I zobaczymy, czy on może będzie czysty. Okej, już mamy tutaj swój formularz detektywistyczny do wypełnienia. Ewidentny aim, ewidentna wizja, ewidentne inne wspomaganie. Wysyłamy werdykt, czekamy na kolejnego naszego przestępcę. Jest i on, moi drodzy, jest nasz czwarty podejrzany. Coś tu jest podejrzanego w nim właśnie. Nie, no już wiemy, co się dzieje. Oczywiście patrzy się w dół, ma to bunny hopa, skara, także ja już nic się jeszcze nie wydarzyło, ale już mogę w stanie ocenić, nawet nie muszę oglądać tego dema.
Wiem, że jest ewidentnym cheaterem, zresztą ciągle mi się trafiają cheaterzy, ale tutaj widzimy, że jego drużyna strasznie jest przeciwna jego cheatom, bo go tutaj specjalnie blokują. Okej, to będzie szybki odcinek, w sensie to będzie szybki ten podejrzany, bo ja nie mam już siły oglądać ich, ja po prostu to przewijam, czekamy na piątego i ostatniego. Okej, ewidentne, ewidentne, damy ewidentne. Jest już nasz piąty i ostatni podejrzany, ale już po samym wstępie jesteśmy stwierdzić, co on ma za cheaty, w sensie, że ma po prostu te cheaty, bo przed chwilą był auto bunny hop. Także na koniec odcinka kolejny cheater i to jest smutne, bo widzimy przez to, jak społeczność właśnie tej gry konkretnie oszukuje. I to nie jest tak, jak wcześniej było, że trzeba było się domyślać, analizować i tak dalej. Tutaj teraz albo jest odpał, albo po prostu go nie ma. I to jest smutne, bo coraz częściej, a właściwie ciągle z tego, co widzimy właśnie na tych Overwatchach, to zdarza się tak, że no ciągle są cheaterzy. Nie ma osoby, która by została zgłoszona i by nie miała nic. Dobrze, kochani, tym pięknym akcentem i headshotem bez scope'a kończymy nasz odcinek. Ja przewijam go do końca, zgłaszamy, wysyłamy werdykt i widzimy się w kolejnym odcinku. Ewidentne, ewidentne, ewidentne. A damy mu też ewidentne, to nie ma znaczenia. I tak dostanie VAC bana. Także wysyłamy werdykt. A ja was już cieplutko zapraszam do subskrybowania kanału wraz z kliknięciem w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Wbijajcie również na Twitch, gdzie są głównie streamy z Call of Duty Warzone, ale jeżeli będziecie chcieli coś innego, to oczywiście temat jest otwarty, będziemy grali w coś innego, co chcecie, tak będzie. Także trzymajcie się na razie, widzimy się w kolejnym odcinku, bądź też na streamie. Ja was żegnam, trzymajcie się, cześć!